Hej, witam was bardzo serdecznie. Tym razem zobaczymy sobie potyczkę AMX-em 1390 i będzie to odcinek z serii Wasze Epickie Bitwy. Nie mam w zwyczaju pokazywać walk 90 graczy innych niż ja sam, ponieważ sam prowadzę kurs gry tym czołgiem, kurs spotowania, także 90 mamy non-stop na moim kanale. No ale stwierdziłem, że tym razem zrobię wyjątek, ponieważ wydaje mi się, że warto. No i gracz XBYK22X. Co to w ogóle może nam mówić? No to prawie nic. No ale sam fakt, że kolega jest w klanie nietykalni, mówi już znacznie więcej. Widzimy początek rewelacyjny. Na 4 oddane strzały 5 ląduje w wrogiej 90. No i teraz jeden pocisk w magazynku, który już tak naprawdę raczej będzie nie za bardzo istotny. Przeładowanie. No i biorąc pod uwagę, że to jest mapa murowanka, kolega gra bardzo ryzykownie. W tym miejscu, no i w ogóle w tych rejonach, zobaczcie, jest prawie bez wsparcia. No oczywiście nie licząc tych dwóch pojazdów, no ale załóżmy najgorszy możliwy scenariusz, czyli Podmaus wyjeżdża od strony 90. Wtedy te pojazdy, które snajpią, no prawie nie oddałyby żadnego strzału, także kolega prawie na pewno by zginął. Szczęście o tyle tutaj dużo, że te pojazdy są po tej stronie górki. AMX 50 120 oberwał raz i teraz obrywa kolejny od sojuszników, którzy snajpią. No i kolega próbuje podświetlać, ale wiadomo, nie jest tym zbyt łatwo. W tych rejonach musi bardzo ostrożnie się poruszać, bo jeżeli wyjdzie zbyt daleko, zbyt agresywnie, może to się skończyć szybką śmiercią, szybkim wrakiem. <laughs> No i chyba najważniejszy moment, jeżeli chodzi o drugą flankę. Zobaczcie, co się tam dzieje. Dwa pojazdy, 90 Light i obiekt 140, dało radę przedrzeć się przez linię obrony i teraz wykończyć jedną z artylerii. Także druga flanka jest już na bank przegrana i to jest chyba dobry moment, aby zacząć w końcu posuwać się do przodu, a zniszczenie tego LTTB może być właśnie dobrym posunięciem.
Znowu bardzo wysoka skuteczność, wszystkie strzały przebijają tego lighta. No i tak naprawdę w dwójkę z kolegą The Left robią kille w tej drużynie, bo reszta to prawie się obija, oprócz jeszcze E50M. Batchetilion trochę już zbulwersowany. No ale chyba teraz jakiś taki bardziej agresywny ruch. Zobaczymy. Może ten ISU będzie celem. Mam jeszcze chwilę przodowania. No i już można strzelać. Strzał na ślepo w ISU takie dość ryzykowne. Nie wiadomo, czy ten kolega już się nie wycofał. No i chyba nic się nie udało trafić i przebić, bo wiadomo, ISU, jeżeli trafimy w jarzmo, to spokojnie może tingnąć. A ten obiekt 907 odbija pociski jak szalony. Bardzo często jestem pytany, na co ja gram, ja osobiście tak, dlaczego wybieram 907 obiekta, a nie 140? 140 ma teoretycznie lepsze opuszczenie armaty, depresja działa, także na większości map sprawdzi się lepiej. A ja mówię zawsze na to, że może to fakt, lepiej bym opuszczał armatę obiektem w 140, ale 907 ja mogę więcej przetrwać, bo więcej odbiję i także mam więcej życia, także to dla mnie przeważa na korzyść i dlatego wybieram tego meda za trzecią kampanię. 3-6, bitwa bardzo spokojna, jak do tej pory. No i mamy konfrontację z AMX-em 1390, wygraną. Kawa 1 nie dał rady, ale też warto podkreślić, że miał mniej życia, więc... No i też był w trudniejszej sytuacji, jednak prawie że bez wsparcia. Znowu mamy reload, także 40 sekund spoczynku. No i kolega cały czas operuje w tych rejonach górki. Chyba teraz oberwie raz, a jednak nie. 907 obiekt pudłuje. Na tych 100 HP szczęśliwie bardzo. Jeszcze udaje mu się strzelać. No i to jest chyba dobry moment, aby już ruszyć do przodu, bo jednak to miejsce mi się znudziło.
Jeżeli ktoś by mnie zapytał, gdzie warto jeździć na murowance, to raczej nie odpowiedziałbym, że warto zjeżdżać w ten dół tutaj i spotować. Dlaczego? Dlatego, że zazwyczaj to się kończy szybką śmiercią. Ta bitwa jest o tyle wyjątkowa, że przeciwnicy prawie wcale tutaj nie ryzykują wyjazdu, a jak ryzykują, no to obrywają. Także to na pewno daje szansę na przetrwanie w tym miejscu. No ale w większości bitew tak raczej nie będzie. Udało się tego trafić AT-15. Tam było chyba z 500 metrów, także dobry strzał. No i widzimy jak Pancera oraz ISU, który chyba raz oberwało, bo jednak ma 400, miało 400 życia, teraz ma 200. Teraz ten jak Pancer, dwukrotnie trafiony w tylnią część. No i wreszcie. Pojazdy te w końcu wyjechały. IS-3 i IS-8. No ale to, co teraz widzimy, to jest po prostu najgorsze, co się może dla tych pojazdów stać. Zbierają one straszny fokus i teraz IS-3 ginie. IS-3 został przez niego zniszczony, ale teraz mamy IS-8 na horyzoncie, który też chyba zaraz wyparuje. Najważniejsze to będzie, aby na niego wyjechać tak, żeby nie był on zgrany na nas. Ale zobaczcie, jest idealnie zgrany. Na szczęście nie wyrabia z obrotem wieży. No i dzięki auto-aimowi mogliśmy spokojnie zgrać celownik i wykończyć czołg ciężki. Pochwała od gracza w IS-3, Good 1390. No i ten obiekt na 100 HP. Średnio rozumiem jego tutaj decyzję. Dlaczego on tak agresywnie tutaj wyjechał? By przecież na jeden strzał. Chyba liczył na dobre losowanie oraz na RNG, czyli odbijanie się gracza w 90, ale tak się nie stało. 907 zniszczona, no i zostały trzy pojazdy, dwie arterie i jak pancer. Najciekawsze jest to, że mam jeden pocisk. Jeden pocisk, który <laughs> nie wykończy żaden z tych pojazdów na placu boju. Jak pancer tam ma dużo więcej niż 200 życia, 1300. Na arterie też są na dwa strzały. Każda. Z tego mi co przynajmniej wiadomo.
Jest pierwsza z arterii, M40. No i to pudło jeszcze, kurczę pieczone. No tak trochę nierozważnie, bo miał tyle pocisków, 3, tak? Znaczy tyle, to jest może przesada, miał kilka pocisków. Powinien nasz bohater bitwy je oszczędzać, tak? A rozstrzelał, znaczy wystrzelał je tak bardzo pochopnie w ruchu. Średnio rozsądne to było. Normalnie mógłby te parę razy więcej strzelić, prawda? No i teraz chyba chciał tak z rama tego M40 pociągnąć, ale tak się nie stało. Isuk wyprzedziło. No i teraz jazda w kierunku M53, M55. Kilka metrów do arterii i teraz <laughs> zramował ją. Przyznam szczerze, gdyby jechał trochę szybciej, mógłby spokojnie sam się zramować, tak? No ale udało się, idealnie wymierzył i 71 życia zostało, także najmniejszy możliwy wymiar kary. Także podsumowując całą bitwę, początkowo bardzo, bardzo nudno, no ale przynajmniej strzelał, tak? Chociaż tyle dobrego. Potem bardzo fajna akcja z IS-em trzecim i IS-em 8. No i ostatecznie trochę pod koniec nie najlepiej ze strzałami, tak? W ruchu. Gdyby parę pocisków oszczędził, zgrał lepiej celownik, nie zatrzymał się. Pewnie miałby około 6,5 tysiąca uszkodzeń, no ale wiecie, jak to jest. Teraz nam łatwo powiedzieć w bitwie, trudniej o tym wszystkim rozmyślać, jak nie wiemy, co będzie dalej. Także ja dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że walka wam się podobała, no i do usłyszenia. Pa, pa.